Witam. Dzisiaj wam chciałbym zaprezentować mój save. Wszystko zrobiłem sam i chcę wam to wam pokazać. No trochę jest do pokazania, no ale powinien ten odcinek być szybki. No, mamy tutaj mój dom. Dom jak dom, nic specjalnego. Dobra, pójdźmy sobie do góry. Wejdźmy sobie do środka. W środku właściwie to nic nie ma, tylko tak, tylko żeby oświetlić, żeby się mi tutaj nic nie... jakieś moby nie spawnowały. Tutaj fajną sobie zrobiłem. Nie wiem, co to jest właściwie, ale mi się nudziło, no to pomyślałem, że może coś takie zrobię coś. No, dywan z pistonów i piecyków. No, fajny pomysł, fajnie wygląda. Dobra, pokażę wam teraz górę. Nic właściwie ciekawego tutaj nie ma, no ale pomyślałem, że może pokażę wam, może się wam akurat spodoba, może jakieś pomysły na swój save zrobicie. No teraz pójdziemy na farmę. No, mamy tutaj farmę. Tam są zwierzęta. Pokażę wam właściwie mechanizm mój. A to właściwie za chwilę. Zejdźmy sobie na dół. No tutaj. No i tutaj znowu mam pusty budynek. I właśnie mam tutaj do was prośbę. Moglibyście mi napisać w komentarzach, co bym mógł zrobić tutaj, a właśnie w tym budynku. Czy tam miejscu. Pusto, nie wiem, co mam tutaj zrobić właściwie. Nie mam pomysłu. No to bym wam prosił o was o jakieś sugestie, co mógłbym tutaj zrobić. Dziękuję z góry. No, no to pokażę wam jeszcze. No i tutaj mam następną pustą przestrzeń. I was tutaj, ten zwłaszcza was, proszę, żebyście mi pomogli. Dobra, to idźmy dalej. O, tutaj mamy bambusy, farmę kaktusów. No, nie ma nic, żadnych kaktusów. I tutaj moją, jak na pewno jak mnie oglądacie moje poradniki, to moją maszynę automatyczną farmę arbuzów. Ciśnijmy guzik, się sobie zabierzmy. Przepraszam od razu za lagi. Um, no, skakuj. O, już, ale szybko wyrósł. Dobra, ściachajmy go też. Chodźcie, melonki. Dziękuję. O, nie jesteśmy goni. Dobra. No to przejdźmy tam. A, tam właściwie nic nie ma. Tego. Taka dużą zrobiłem. Zejdźmy sobie tutaj na dół. Zobaczmy, co tam mamy.
No i tutaj mam następną dużą przestrzeń. Pustą. Prosiłbym was, żebyście mi pokazali, co tutaj zrobić. O, o, tutaj zginąłem. Pozbierajmy te wszystkie moje rzeczy. O, dziękuję. Dobra, zejdźmy sobie na dół. I tak. Tutaj jest e, dziura do mojego jakby takiego gotowania. Tam jak widzieliście tą farmę z tą krową i owcą, jak wchodzi się do tego budynku, co tam był, to zaprowadz-, zaprowa-, y, zaprowadzam tam moje krowy, czy tam owce, czy, czy co tam. Trzymam zboże w ręce i wtedy one za mną idą. No to wtedy tak to robię, zaprowadzam je tam, zostawiam je tam, wciskam wajchę, otwiera się mi przejście i one spadają tutaj i zbieram sobie po nich jedzenie. O, fajny i szybki sposób, a nie jest wcale trudno go zrobić. Normalnie tylko pistony, podłącza się go do proszkiem, no i tyle właściwie. No tutaj to pokażę później, to jest na razie projekt taki, fa-, y, który, na którym pracuję. Nie chcę go na razie pokazywać, jak skończę, to może zrobię wideo o nim. Y, tam dla zabawy se strzelnicę zrobiłem, ale nic tam ciekawego. Mam plan, żeby ulepszyć tą strzelnicę. Nie wiem, no właściwie nie plan, no ale zrobię. Jakbyś, jakby, jak oglądacie moje wideo, to zobacz, widzieliście moją strzelnicę, gdzie spadają, e, jak się to nazywa teraz? E, wagoniki. O, wagoniki spadają i wtedy trzeba je zestrzelić. No dość trudna gra, ale można się pobawić. No tutaj znowu pusta przestrzeń. Bym wam prosił, żebyście mi podali jakieś pomysły, bo kompletnie nie mam nic. Nic mi nie przychodzi do głowy, co mógłbym zrobić. No właściwie tą mapę ściągnąłem z mojego serwera, no to teraz ta nie będzie działać komenda. No dobra, rozwalę dla was tą bramę. Przejdziemy se i pokażę wam moje światło. Aha, i ja mieszkam w Anglii, więc robiłem to z moim kolegą, który mówi po angielsku, więc wszystko tutaj porobiłem po angielsku. Pisane i wszystko. Włączmy sobie światło. Światło się zapaliło. Zgaśmy. No, dobra, możemy sobie iść. Tam wodospad sobie zrobiliśmy. Tutaj następny taki jakby wodospad. Przejdźmy sobie na drugą stronę. Zejdźmy sobie na dół. Pokażę wam mojego mob spawnera, którego zrobiłem.
Zejdźmy sobie na dół. No tam możemy sobie do góry właściwie pójść. Tam właściwie jeszcze, jeszcze nic nie ma. No tylko schodki do góry i właściwie tyle, nic więcej nie ma. No i taka przestrzeń. No to wam wa prosiłbym was bardzo mocno, żebyście mi jakieś pomysły podali. Dobra, idę wam pokazać tego mob spawnera. Co zejdziemy na dół i pokażę wam. O, i od razu wam pokażę karabin, który sobie zrobiłem na strzały. O ile właściwie go załadowałem ze strzałami. Więc tak, widzicie? Tutaj, o, a właściwie tutaj mam strzały. Jakbym nie zapakował go, to sobie wezmę. Um, sobie wezmę trochę tych strzał i sobie zapełnię go. Dobra, powinno wystarczyć. Zobaczmy. A nie, jest zapełniony. Dobra, to spoko. No jak... A. No jak spadają nam nasze moby stamtąd, to tam właściwie lawa powinna być, ale nie wiem, gdzie ona znikła. No ale moby spadają, uderzają o ziemię i powinni się zabić. No jeżeli się nie zabijają, no to mamy tutaj właśnie taki przyrząd i naparza normalnie karabinek i zabijamy. Wyłączamy, no i już. Zabierzmy sobie te strzały. Dobra, dziękuję. No to właściwie już, no wróćmy sobie z powrotem do góry. No ale właściwie nie mam po co, bo to już właściwie wszystko. Mówiłem, że to nie jest za... Trochę było do pokazania, ale nie za dużo. No tutaj ten most. Nie mam pomysłu normalnie. Chciałbym coś fajnego zbudować. Fajny teren sobie znalazłem, bardzo duże góry. Można się fajnie pobawić. Aha, jeszcze wam pokażę jeszcze jeden wielki strasznie teren mam i nie wiem normalnie co zbudować. Nie będę budować zwykłych budynków czy tam domków, bo to bez sensu, bo to ono nie bezużyteczne jest, a chciałbym, żeby coś właśnie taki ciekawy save był, który wam mógłbym udostępnić, żebyście się pobawili nim. Jeszcze zapomniałem tam wam część u góry pokazać, to muszę się wrócić kawałek. Um, dobra, zasuwamy. Tam sobie do góry pójdziemy i tam będzie bardzo, bardzo, bardzo duży teren. Tutaj jeszcze na dół zejdę i pokażę wam trochę. E, dobra, wchodzimy do góry i mam tutaj strasznie pusty teren duży. Nie wiem normalnie, co mam tutaj zrobić. No, no nie wiem co... Nie mam kompletnie pomysłu żadnego. Właśnie bardzo prosiłbym, żebyście mi dali jakiś pomysł. Jakbyście mogli oczywiście. Um, dobra, to zejdę wam jeszcze na dół tutaj i pokażę. Tutaj na dole nic ciekawego nie ma, no tam powsadzałem pierdoły takie tutaj, żeby tylko zapełnić ten pokój. No mówię, jak już po raz nie wiem który raz mówię, kompletnie nie mam pomysłu. A chciałbym coś fajnego zbudować. Eee, no tutaj pusty następny budynek. No, no to właściwie już wszystko wam pokazałem.
No to jakbyście bardzo byli uprzejmi i pomogli mi z tym save'em, żebym dać jakieś sugestie, co bym mógł zbudować, to by ba- był bardzo wdzięczny. No i to właściwie wszystko na dziś. No dzięki za oglądanie, cześć.